Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem porozmawiamy sobie o tym, jakie następstwa z pewnością będzie miała ta obrzydliwa ceremonia otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Jest to zapewne, nie mam najmniejszej co do tego wątpliwości, wspaniały podarek dla propagandystów rosyjsko-chińskich, albowiem dla państw briksowskich głównymi centrami ich propagandy jest oczywiście Moskwa i Pekin, nic innego. Jest to piękny gest i, i podarunek dla nich, żeby wśród byłych narodów kolonialnych szerzyć propagandę antyzachodnią, geograficznie mówiąc, bo nie ma czegoś takiego jak zachodnia cywilizacja, ale to są kraje umieszczone na zachód względem BRICS-u i yy, mówić, no ci co was gnietli tam jakieś sto pięćdziesiąt ileś lat temu, teraz są już tak zdegenerowani jak widzicie, pójdźcie do nas do BRICS-u, my jesteśmy ostoją moralności, my jesteśmy ostoją rodziny, my jesteśmy ostoją normalnego handlu, my jesteśmy ostoją normalnych relacji, nie zaprzeczamy rodzinie i tak dalej. Wiemy, że w stu procentach wszystko super w BRICS-ie nie działa, jak wszędzie, bo świat, świat nie jest perfekcyjny. Yy, można znaleźć u mnie na kanale film o BRICS-ie, do niego odsyłam. Tam analizuję część problemów, jakie mają obecne, obecnie kraje BRICS-owskie i one się będą zwiększały, jak będzie się zwiększać sam BRICS. Plus jeszcze yy, jedyne, co te kraje łączy, jest na razie nienawiść do Zachodu, głównie do Anglosasów. Jak ten czynnik spajający zaniknie, to zobaczymy, co z tym dalej będzie, no ale to już o tym mówiłem. Yy, wracając do wątku tego filmu, yy, jedno jest pewne. Wspaniały argument tym propagandystom został rosyjsko-chińskim dany i z pewnością go brutalnie wykorzystają w koloniach do walki z wpływami tak zwanego Zachodu, geograficznie mówiąc. I teraz chciałbym nawiązać jeszcze do jednej kwestii, że wielu ludzi mówi, tak, to był plan, żeby pogrążyć białych, pogrążyć Europę, ośmieszyć i tak dalej. Nie, ja uważam, że organizacja tej ceremonii to nie był żaden plan i nigdy nie miałem obsesji, że wszystko jest wybitnie zaplanowane. To jest emanacja czegoś takiego, co bym powiedział, e, faktu, że ci ludzie, którzy nami rządzą, ta elita polityczno-biznesowa, bo kulturowo to ona już dawno nie jest, te rządy, które widzimy i które nie widzimy, zaczęły wierzyć w ideologię, którą serwują masom. E, najpierw używały ją do tego, żeby oczywiście trzymać masy w posłuchu i ogłupiać i zarabiać na tym, przede wszystkim dla hajsu, kasy i władzy, a obecnie już takim to dobrze idzie, że zaczęły w to wierzyć, dlatego posunęły się już tak daleko. I to jest właśnie ten problem, w którym się obecnie znajdujemy, że cienka granica między pragmatycznym używaniem ideologii do utrzymania władzy i zbijania kasy, napełniania kieszeni, yy, Przero- przerodziło się w używanie ideologii jako wiary. Zaczęli w nią wierzyć, dlatego już nie mają żadnych zahamowań i na chama wszędzie serwują swoje ideologie, które zaczynają im szkodzić. Jak już mówiłem, jest to wspaniałe paliwo dla propagandystów briksowskich, które z pewnością już na dniach zostanie wykorzystane i będzie wielokrotnie wykorzystywane. I stało się to dlatego, że nasze elity, rządy, które widzimy, które nie widzimy, takim dobrze ostatnio było, takim się dobrze ostatnio rządziło przy wykorzystaniu tej propagandy, że sami zaczynają w nią wierzyć. Jest to oczywiście krótka droga do problemów i być może upadku. Na pewno dobrze to nie wróży. Tak to widzę i żyjemy w ciekawych czasach. Obłęd postępuje, bałkanizacja, zwłaszcza Europy Zachodniej też i niedługo prawdziwe problemy obudzą co niektórych z ideologicznego amoku. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.